Wyrównanie stanu rywalizacji na 3-3 albo koniec rozgrywek Tauron Basket Ligi w tym sezonie i koronacja nowego starego mistrza Polski. Taka była stawka szóstego spotkania Trefla Sopot z Asseco Prokomem Gdynia. 2 dni wcześniej żółto-czarni przełamali kolejną złą passę i pokonali derbowych rywali na ich parkiecie. Rywalizacja powróciła więc na Ergo Arenę, a trener Karlis Muiznieks po raz kolejny zdecydował się wystawić w pierwszej piątce bohatera gdyńskiego meczu Marcina Stefańskiego. Po 3 minutach miejscowi przegrywali 2-8, ale szybko zdołali zniwelować tą stratę i po pierwszej kwarcie prowadzili 21-20. Przez całą drugą odsłonę rezultat oscylował wokół remisu. Było kolejno po 24, 29, 30, potem 34-33 i po 39. Trzy skuteczne akcje Gdynian z rzędu sprawiły, że pierwsza połowa zakończyła się ich prowadzeniem 46-41. Tą przewagę Asseco powiększyło zaraz po przerwie, a przy stanie 42-55 o czas poprosił Karlis Muiznieks. Jego porady przyniosły wymierny skutek, ponieważ jego podopieczni rozpoczęli pościg za ekipą gości. 2 minuty przed końcem trzeciej kwarty znów był remis po 59. Końcowe 10 minut to dużo strat i prostych błędów z obu stron. W tym fragmencie gry przydało się doświadczenie Filipa Dylewicza, który dwukrotnie trafił za 3 punkty. Po chwili także zza linii 6 metrów 75 centymetrów podwyższył Łukasz Koszarek i było już 76-69 dla żółto-czarnych. Mistrzowie Polski nie zamierzali się jednak poddawać, a emocje i nerwy trwały do samego końca spotkania. Na niespełna 5 sekund przed ostatnią syreną było 82-78, ale wówczas Blassingame wykorzystał 3 rzuty wolne. Następnie 2 osobiste trafił Male. Tylko celny rzut zza łuku dawał graczom Asseco dogrywkę, ale piłkę przechwycił Wiśniewski. Ogromna radość w Ergo Arenie. Trefl Sopot zwyciężył 84-81.
Wracamy z 3-1 na 3-3. Jeszcze się nie cieszymy, jeszcze potrzebujemy jedno zwycięstwo, żeby ten comeback, no taki był chyba taki no największy w historii koszykówki, o ile ja pamiętam, także to młoda historia. Trafialiśmy za 3, czemu temu nie mamy powtórzyć w ostatnim meczu, także myślę też ważne, jak my zareagujemy. Tak naprawdę świetnie sobie poradziliśmy z presją wyeliminowania, bo i z 2-1 w Śląsku wyciągnęliśmy na 3-2, teraz z 3-1 na 3-3. Teraz zobaczymy, jak zareagujemy, jak nasze ciała zareagują.
W walce o mistrzowski mecz. To też jest inna presja, także to będzie ważne.
Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że będzie bardzo ciężko i rzeczywiście w początek spotkania nie ułożył się po naszej myśli. Asseco szybko zbudowało 13-punktową przewagę i byliśmy pełni niepokoju, że rzeczywiście te Mistrzostwa Polski mają się dla nas skończyć, jednakże pokazaliśmy charakter, pokazaliśmy to, że jesteśmy drużyną na dobre i na złe, odrobiliśmy straty, graliśmy skutecznie, zespołowo i każdy zawodnik, który się pojawił, wnosił coś do gry i to przyniosło efekt w postaci zwycięstwa.
Siódme, decydujące spotkanie odbędzie się w środę w hali sportowo-widowiskowej w Gdyni.
To będzie mecz o wszystko i zdajemy sobie sprawę z tego, że ten mecz zadecyduje o tytule mistrza Polski, także na pewno nikt z nas nie będzie myślał o tym, że jest zmęczony, że będzie ciężko. Każdy da z siebie 100%, żeby wygrać ten upragniony tytuł i pokazać, że ten sezon zasadniczy w zasadzie to, że cały czas byliśmy w czołówce, nie był przypadkiem i zrobimy wszystko, żeby odebrać tytuł Asseco.
Za Asseco przemawia historia oraz atut własnego parkietu i wsparcie z trybun. Za Treflem niesamowita wola walki oraz dwa wygrane z rzędu spotkania. Kto zwycięży? Jak pokazała ta seria finałowa, w tej konfrontacji może zdarzyć się naprawdę wszystko.